Moi kochani, nie macie pojęcia, jaką moc mają słowa. Jeśli chcesz wiedzieć, jak sprawić, by każda kobieta zakochała się w tobie w kilka sekund, jesteś w odpowiednim wideo. Dziś opowiem ci o dziesięciu nieodpartych komplementach, które oczarują każdą kobietę w mgnieniu oka. Tak, dokładnie. Nauczysz się mówić słowa, które sprawią, że ona będzie całkowicie zauroczona. A najlepsze? Powiedz to, a ona nie będzie mogła cię odpornić, nawet jeśli jest żoną. Te komplementy to nie tylko o tym, co ona ma na sobie, czy jak wygląda, ale o tym, co naprawdę dotyka jej serca i sprawia, że czuje się wyjątkowa. Jeśli chcesz się nauczyć, jak podbić serce każdej kobiety swoimi słowami, zostań ze mną do końca i pamiętaj, żeby się zapisać, bo sekret zdobywania serca tkwi w odpowiednich słowach. Zaczynajmy. Stary, twoja energia jest uzależniająca. Słuchaj. Zapomnij o podstawowych komplementach typu jak pięknie wyglądasz albo uwielbiam twoje włosy. Jeśli jest coś, co naprawdę porusza kobietę, to kiedy zauważasz jej energię. Znasz tę osobę, która wchodzi do pokoju i całkowicie zmienia atmosferę, sprawiając, że wszystko staje się lżejsze, zabawniejsze lub intensywniejsze? Kiedy mówisz kobiecie, że jej energia jest niesamowita, mówisz, że tylko jej obecność sprawia, że twój dzień staje się lepszy. To sprawia, że czuje się wyjątkowa w sposób, w jaki nie potrafią tego zrobić inni faceci. Kobiety uwielbiają, kiedy ktoś dostrzega coś więcej niż tylko wygląd, kiedy widzą ich prawdziwy blask. Ten komplement dotyka ich głęboko, bo oznacza, że dostrzegłeś coś unikalnego w niej. Powiedz to, a zobaczysz magię. Uwielbiam sposób, w jaki postrzegasz świat. To naprawdę potężne, stary. Wiesz dlaczego? Ponieważ kiedy komplementujesz sposób, w jaki kobieta myśli, nie koncentrujesz się na jej wyglądzie, ale na jej umyśle. Kobiety uwielbiają być podziwiane za swoją inteligencję, perspektywę i unikalny sposób patrzenia na świat. Jeśli powiesz: stary, uwielbiam sposób, w jaki myślisz, nigdy nie patrzyłem na to w ten sposób, ona poczuje się wyjątkowo natychmiast. To pokazuje, że doceniasz to, co mówi, że zwracasz uwagę i że interesuje cię jej sposób patrzenia na świat. Kobiety lubią czuć, że są interesujące, że mają coś więcej poza wyglądem. Kiedy uznajesz, że jej sposób patrzenia na życie jest unikalny, sprawiasz, że czuje się inna niż wszystkie inne. To tworzy silną więź, bo każdy chce być postrzegany jako ktoś wyjątkowy, a nie po prostu kolejna, zwykła osoba. A najlepsze? To otwiera drogę do głębszych rozmów, tworzy więź i sprawia, że zapamięta cię jako kogoś, kto różni się od innych facetów, którzy tylko rzucają płytkimi komplementami. Aby ten komplement był jeszcze potężniejszy, spersonalizuj go.
Powiedz dokładnie, co cię w niej zaintrygowało. Na przykład, jeśli ma optymistyczne podejście do życia, możesz powiedzieć coś w stylu: uwielbiam, jak zawsze dostrzegasz pozytywy, to inspirujące. Jeśli ma głębsze, refleksyjne podejście, możesz powiedzieć: nigdy nie patrzyłem na to w ten sposób, sprawiłaś, że spojrzałem na świat zupełnie inaczej. To pokazuje, że nie rzucasz pustych słów, ale naprawdę ją zauważyłeś. A zgadnij co? Ona zapamięta ten komplement na długo. Masz zaraźliwy śmiech. Stary, jeśli jest coś, co roztapia serce każdej kobiety, to facet, który uwielbia jej sposób śmiania się. Poważnie. Ten komplement wydaje się prosty, ale ma ogromny wpływ. Pomyśl sam, kiedy mówisz kobiecie, że uwielbiasz jej śmiech, mówisz, że jej obecność sprawia, że czujesz się dobrze, że sposób, w jaki się wyraża, przynosi ci radość. To ją porusza, bo oznacza to, że bez wysiłku potrafi sprawić, byś czuł się dobrze. I wiesz, co jest kluczem? To nie tylko sam komplement, ale sposób, w jaki go mówisz. Jeśli powiesz to z prawdziwym uśmiechem, coś w stylu: wow, twój śmiech jest zaraźliwy. Niemożliwe jest, żeby się nie uśmiechać razem z tobą. Ona poczuje, że naprawdę to w niej uwielbiasz. Ten komplement sprawia, że czuje się lekko i komfortowo w twoim towarzystwie. A zgadnij co? Im bardziej poczuje się komfortowo, tym bardziej naturalna będzie wasza więź. Kolejna rzecz. Kobiety mają kompleksy na temat własnego śmiechu. Niektóre uważają, że śmieją się zbyt głośno, inne, że wydają dziwne dźwięki, a niektóre próbują powstrzymać śmiech, żeby nie wyjść na głupie. Kiedy komplementujesz, to mówisz: uwielbiam dokładnie ten sposób, w jaki się śmiejesz. I to sprawia, że wszystkie jej obawy znikają. Następnym razem, gdy się z nią spotkasz i usłyszysz jej spontaniczny śmiech, nie zapomnij powiedzieć: wow, uwielbiam twój śmiech, serio, jest uzależniający. I gotowe. Zdobyłeś punkty bez żadnego wysiłku. Podziwiam twoją pewność siebie. Kobiety pewne siebie wiedzą, jaką mają wartość, a kiedy to dostrzegasz, czują się jeszcze bardziej wyjątkowe. Ten komplement nie dotyczy tylko piękna czy inteligencji, ale jej postawy, sposobu, jaki stawia się w świecie, nie bojąc się być sobą. Ale uwaga, nie mów tego byle jak. Zamiast po prostu powiedzieć, jesteś bardzo pewna siebie, powiedz coś w stylu, uwielbiam sposób, w jaki mówisz i się wyrażasz. Widać, że wiesz, czego chcesz. To rzadkie. Ten komplement jest potężny, bo pokazuje, że dostrzegasz coś głębokiego w niej, coś, co nie każdy dostrzega. A zgadnij co? To sprawia, że wyróżniasz się. Masz tak czarujący sposób mówienia. Mężczyźni często koncentrują się na tym, co mówi kobieta, ale zapominają zauważyć, jak to mówi. A uwierz, to ma ogromne znaczenie.
Ten komplement jest potężny, bo pokazuje, że zwracasz uwagę na szczegóły. Jeśli mówi w sposób słodki, wciągający, ekscytujący, a może nawet tajemniczy, powiedz jej to. Ale nie wystarczy powiedzieć ładnie mówisz. Spersonalizuj to. Jeśli ma spokojny głos, powiedz: uwielbiam, jak spokojny jest twój głos, daje mi to niesamowity spokój. Jeśli mówi w pasjonujący sposób, powiedz coś w stylu: lubię sposób, w jaki mówisz, czuję twoją energię w każdym słowie. To sprawia, że poczuje się wyjątkowa i co najważniejsze, sprawi, że będzie chciała rozmawiać z tobą jeszcze więcej. Jesteś bardzo inteligentna. Chcesz, żeby kobieta poczuła się wyjątkowa? Pochwal jej umysł. Mężczyźni zwykle koncentrują się na komplementach dotyczących wyglądu, ale kiedy doceniasz inteligencję kobiety, dotykasz czegoś znacznie głębszego. Pokazuje to, że nie patrzysz tylko na jej wygląd, ale także podziwiasz to, kim jest wewnętrznie. Ale oto sekret. Nie bądź ogólnikowy. Powiedzenie jesteś inteligentna może wydawać się automatyczne. Zamiast tego powiąż komplement z czymś konkretnym, co zrobiła lub powiedziała. Na przykład, jeśli miała silne zdanie na jakiś temat: uwielbiam, jak myślisz. Widzę rzeczy, o których wcześniej nie pomyślałem. Jeśli szybko rozwiązała jakiś problem: wow, rozwiązałaś to w genialny sposób. Jeśli ma unikalną wizję życia, sposób, w jaki patrzysz na świat, jest fascynujący. Chciałbym cię słuchać godzinami. Ten komplement wzmacnia jej ego, sprawia, że poczuje się wyjątkowa i pogłębia więź między wami. Masz naturalną elegancję. To komplement, który nigdy nie wychodzi z mody, prawda? Dotyka czegoś, co wykracza poza wygląd. Elegancja to nie tylko drogie ubrania czy nienaganna postawa, ale także sposób, w jaki kobieta się zachowuje i energia, którą emanuje. Zauważając to i mówiąc o jej elegancji, podkreślasz, jak wyjątkową i silną obecność ma. Kiedy mówisz to, nie chodzi tylko o wygląd, ale pokazujesz, że podziwiasz sposób, w jaki zachowuje się w świecie, jak traktuje innych, jak mówi i nawet jak się porusza. To sprawia, że czuje się jak prawdziwa dama i zwiększa jej pewność siebie. Ważne, żeby mówić to szczerze, bez przesady. Proste, masz naturalną elegancję lub jest coś w tobie, co emanuje niesamowitą elegancją. Wystarczy, żeby sprawić jej radość, bo poczuje, że dostrzegasz w niej coś, co jest o wiele więcej niż powierzchowność. Tego rodzaju komplement buduje poczucie podziwu i szacunku, a to zawsze jest nieodparte. Jesteś bardzo czuła. Ten komplement to ten drobny gest, który sprawia, że kobieta czuje się doceniona za swoją słodycz. Wiele kobiet ma bardzo czułą i opiekuńczą stronę, ale nie zawsze takie zachowania są zauważane lub doceniane.
Mówiąc o tym, sprawiasz, że poczuje, że jej drobne gesty, jak miłe słowo czy czuły dotyk, nie umykają twojej uwadze. Powiedzenie tego szczerze pokazuje, że podziwiasz sposób, w jaki traktuje innych, z troską i uwagą. Chodzi tu nie tylko o bycie uroczą lub słodką, ale o delikatność w kontaktach z ludźmi. Kiedy chwalasz jej subtelność, tworzysz głębszą więź, pokazując, że dostrzegasz to, co naprawdę w niej ważne. A najlepsze jest to, że mówiąc to, sprawiasz, że poczuje się doceniona za to, kim jest, a nie za to, co robi dla ciebie, co tworzy jeszcze silniejszą emocjonalną więź między wami. Więc jeśli jest czuła, nie przegap okazji, by jej to powiedzieć. Uważam, że sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom, jest niesamowity. Ten komplement jest dla tych kobiet, które pokazują siłę i odporność, gdy życie stawia przed nimi przeszkody. Znacie tę kobietę, która nigdy się nie poddaje, która stawia czoła wszystkim trudnościom z odwagą? Kiedy chwalicie sposób, w jaki pokonuje wyzwania, dotykacie głęboko jej emocjonalnej strony. Kobiety uwielbiają czuć się silne i podziwiane, szczególnie kiedy wiedzą, że radzą sobie z trudnościami i nie pozwalają, by cokolwiek je pokonało. Doceniając tę cechę, pokazujecie, że ją szanujecie i dostrzegacie jej siłę w sposób szczery. To nie tylko sprawia, że czuje się doceniona, ale także wzmacnia fakt, że zauważacie jej wysiłek, który często umyka innym. A ten komplement jest niesamowity, bo wykracza poza wygląd zewnętrzny i powierzchowne cechy. Skupiając się na jej postawie wobec życia, budujecie silną więź emocjonalną, pokazując, że podziwiacie ją nie tylko za to, jak wygląda, ale i za to, kim jest wewnętrznie. Więc jeśli znasz kobietę, która stawia czoła wyzwaniom z odwagą, nie trać czasu i powiedz jej, jak bardzo to cię inspiruje. Masz wyjątkowy styl. Ten komplement jest dla sytuacji, gdy zauważasz, że ma coś, czego nie ma żadna inna osoba. Może to być sposób, w jaki się ubiera, jak łączy ubrania, a może sposób, w jaki się zachowuje. Sekret polega na tym, by być konkretnym. Zamiast po prostu powiedzieć „jesteś ładna”, skup się na czymś, co jest tylko jej, czymś, co sprawia, że wyróżnia się w naturalny sposób. Powiedzenie, że ma wyjątkowy styl, to jak powiedzenie, że ma osobowość, która przejawia się przez jej ubrania, gesty i postawy. To nie tylko sprawia, że czuje się wyjątkowa, ale także pokazuje, że zwracasz uwagę na szczegóły. Widzisz ją jako kogoś wyjątkowego w tłumie. Kobiety uwielbiają, gdy ktoś zauważy takie rzeczy, bo to oznacza, że ma swoją własną tożsamość, coś, czego nie ma nikt inny.
Więc jeśli zauważysz, że ma styl, który jest tylko jej, nie wahaj się docenić tego detalu. Będzie zachwycona, wiedząc, że zauważyłeś, jak niesamowita i wyjątkowa jest. No to jak, kochani? Co myślicie? Jesteście gotowi, by podbić serce każdej kobiety tymi dziesięciu niezwyciężonymi komplementami, które oczarują każdą kobietę w kilka sekund? Jestem pewny, że jeśli użyjecie tych potężnych słów, powiedz to, a ona nie będzie w stanie si się oprzeć, nawet jeśli jest zamężna. A teraz, zanim ruszycie, by wdrożyć to wszystko w życie, nie zapomnijcie kliknąć tego fajnego lajka, podzielić się z przyjaciółmi i oczywiście subskrybować kanał, żeby nie przegapić żadnego świetnego wideo. Obiecuję, że czeka na Was jeszcze więcej niesamowitych wskazówek, które pomogą Wam rozwinąć swoje umiejętności w grze uwodzenia. Nie przegapcie kolejnego wideo, bo będziemy kontynuować zgłębianie psychologii kobiet i tego, jak podbić serce każdej kobiety. Do zobaczenia, kochani.